Witam Was serdecznie na kanale Beauty Tematy Beaty. Dzisiaj jesteśmy i spotykamy się w filmiku pod tytułem Prezentownik, część pierwsza. Będzie to jeden z tańszych prezentowników, a na sobie mam taką dzianinową czerwoną sukieneczkę z Bonprix oraz taki oto pierścionek z Mikołajkiem z ubiegłorocznych zestawów biżuteryjnych z Pepco. Taki on jest tutaj regulowany na palec i bardzo komfortowo się nosi, to muszę przyznać. Więc w takim klimacie mikołajkowym dzisiaj będziemy. Postanowiłam zrobić taki krótki prezentownik z rzeczy, które wpadły mi ogólnie w oko i które uważam, że byłyby fajne na prezenty dla swoich bliskich. Także może zacznę jeszcze od tego Mikołajka, którego już prezentowałam przy okazji tamtego filmiku mojego ostatniego z otwarciem kalendarza adwentowego od Alcyny. To jest taki podświetlany tutaj Mikołajek. Niestety nie pamiętam dokładnie jego ceny. Wiem, że kupiłam go w Pepco, ale on był chyba albo 10, albo 15 zł. Coś takiego. Po prostu odkleiłam cenę i już nie wiem, nie zgubiłam ją. W każdym bądź razie ten Mikołajek zostaje ze mną, ponieważ on będzie służył do wystroju moich filmików. Może nie wszystkich, ale od czasu do czasu go zobaczycie. Już zresztą żeście go widziały. Więc ja myślę, że taki Mikołajek jest bardzo ładnie wykonany i na pewno ucieszyłby niejedną osobę w podarunku świątecznym. On jest tutaj właśnie, o, można go włączyć, można go wyłączyć. Również tutaj drugi taki większy Mikołajek, to też jest zakup z Pepco i to jest Mikołajek, który już jest bardziej funkcjonalny, ponieważ to jest pojemnik. To jest pojemnik, proszę zobaczycie. To jest ceramiczny pojemnik na przechowywanie różnych produktów. Także może być na ciasteczka, może być na słodycze inne, na przykład cukierki, ale może być także na jakieś tam do przechowywania cukru czy jakichś po prostu innych produktów spożywczych. Myślę, że jako tak zwany funkcyjny pojemnik bardzo ładnie będzie się prezentował w kuchni, bo nie dość, że ma swoje funkcje jako pojemnik, to jeszcze dodatkowo funkcja ozdobna. I tutaj podnoszona pokrywka, przykryweczka taka, to jest w formie czapeczki. Jak widać, nie ma on uszczelnianej takiej gumki, no co troszeczkę może jest minusem, ale jeżeli chodzi o ogólnie, to ta pokrywka no, spełnia funkcje takie, że jednak produkty się nie będą kurzyć i bezpośrednio do nich nic nie powinno się dostać. Więc wygląda bardzo pięknie, zobaczcie, naprawdę jest przepiękny. Więc jako Mikołajek myślę, że u mnie będzie też może wykorzystany do wystroju kadru. Tu go ustawię. Następną propozycją, którą wypatrzyłam, tanią, aha, tu zapomniałam powiedzieć, on jest po 35 zł, ten Mikołajek, więc tak zupełnie taniutki nie jest, ale jeszcze jest w granicach takich, gdzie można komuś kupić na prezent na przykład takiego Mikołajka i myślę, że jeżeli ktoś o czymś takim marzy, to będzie zadowolony. Tutaj mamy taką malutką gwiazdę betlejemską. Ja akurat ją kupiłam w Pepco. Przepraszam, nie w Pepco. Kupiłam ją w Dealzie, ale są identyczne w Pepco. W Dealzie kosztowała ona 8 zł i z tego co wiem w Pepco też są po 8 zł, tylko że w Pepco są w czarnych lub w złotych doniczkach, a w Dealzie były w białych doniczkach. I ja właśnie taką kupiłam. I dla kogo taka propozycja? No, można powiedzieć dla każdego. Może być dla koleżanki z pracy, żeby sobie postawiła ładnie na biureczku. Może być tak, że ładnie będzie służyła do wystroju stołu wigilijnego, bo gdyby takich kupić kilka, to mogą co jakiś czas, prawda, jak jest zastawa, stać i po prostu być bardzo ładnymi ozdobami stołu wigilijnego, stołu świątecznego. Także praktycznie cena niska, prezencik mały, uroczy, śliczny, o klimacie świątecznym. Mnie ona urzekła, dlatego sobie kupiłam ją, ale mam jeszcze na prezent taką. No i tutaj oczywiście poduszki. Tutaj mam poduszkę, którą też już widzieliście w wystroju ostatniego kalendarza. To jest tak zwana poduszka śnieżynka, poduszka z Pepco. To jest normalnie jedna z hitów Pepco w tym sezonie. Poduszka śnieżynka, która kosztuje 30 zł. No i oczywiście dla kogo? No dla każdego, kto chce przystroić dom na święta, ale również sprawdzi się dla nastolatki do jej pokoju. Także może narzeczony kupić dziewczynie, nawet mąż żonie. Także myślę, że taka poduszka ucieszy każdego. Tutaj też jest rzut jeszcze na poduszkę Mikołaja, świętego Mikołaja, taką dużą poduchę, ona 40 zł kosztowała, ale to jest hit jeszcze z ubiegłego roku, więc to tylko tak w gwoli przypomnienia.
No i teraz przechodzimy do zestawów kosmetycznych, które wypatrzyłam w Rossmannie, ale są to produkty także dostępne w innych drogeriach kosmetycznych internetowych. Należy je szukać, jeżeli ktoś by był zainteresowany. Ja kupiłam te zestawy w Rossmannie za kwotę, zaraz tu sprawdzę, 49 zł 99 groszy, no więc około 50 zł kosztują takie zestawy. I muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o te zestawy od marki Fluff, to one są przygotowane jeszcze w kilku różnych wariantach kolorystycznych i oczywiście różnią się też zawartością tychże kosmetyczek. Ja zdecydowałam się konkretnie na takie dwie zawartości. I może tutaj omówię taką zestaw tej mniejszej kosmetyczki, więc jak widać, ona się składa z kosmetyczki, która jest transparentna i tym samym przydatna do podróży samolotem. Tutaj ma taką wkładkę tekturkową, która notabene dodaje uroku, bo tutaj właśnie ładnie jest taki śnieg i malinki w czapce mikołajkowej. O, tu widać dobrze. Więc to jest bardzo ładnie, takie ładne zdobienie tego zestawu. I tutaj mamy pierwszy ze składników. Jest to takie malinowe mleko do twarzy i ono, tu jest opis tego kosmetyku. Jest to mleko do twarzy malina, rozświetlająco, regenerujące mleko do twarzy, pełne witamin i cudownych ekstraktów z kombuczy i malin oraz protein ryżu. Oprócz tego mleka do twarzy mamy tutaj dwa kultowe kosmetyki w słoiczkach. Proszę zobaczyć. To jest tutaj kultowy już balsam do demakijażu. To jest ten. I tutaj jest mus do mycia twarzy. Czyli to są dwa takie znane już kosmetyki od marki Fluff. One nawet jakiś czas temu cieszyły się dużą popularnością i miały bardzo dobre oceny w swoim stosowaniu, więc Jeżeli ktoś, dla kogo ten zestaw? Ten zestaw dla wszystkich, którzy noszą makijaż, ponieważ muszą ten makijaż potem zmyć, więc to służy do umycia twarzy, do demakijażu, więc wszyscy, którzy po prostu noszą makijaż, bez względu na to, czy są to osoby już bardziej dojrzałe, a stosujące makijaż, czy też młode nastolatki, które już próbują z makijażem, na pewno ucieszą się z takiego zestawu z kosmetyczką od Fluff. Druga propozycja od Fluff, którą wybrałam, to w pięknym mikołajkowo-czerwonym, żurawinowym tutaj odcieniu i jest tutaj nuta zapachowa, jak tutaj była malinowa, to tutaj jest żurawinowa i tutaj ta kosmetyczka jest troszeczkę większa od tamtej i tutaj mamy zawartość taką, że mamy 200 ml żel nawilżający żel pod prysznic o zapachu właśnie, o zapachu żurawiny. Bardzo pięknie pachnie. No to wiadomo, żel pod prysznic każdemu potrzebny, funkcjonalny produkt. I tutaj drugim kosmetykiem jest brokatowa mgiełka do ciała, również o zapachu żurawiny i pięknym brokacie. Tutaj może pokażę ją, jak się troszkę sfokusuję. Jest w pojemności 80 ml. I teraz tak normalnie ją stawiamy, tak musi ona stać. Natomiast przed użyciem trzeba ją dobrze wymieszać, wyszejkować, <laughs> tak zwany shake. I zaraz zrobimy tutaj próbkę. Po takim wymieszaniu psikamy. No teraz troszeczkę jest mokra, ale już widać połysk i drobiny. Drobiny ma przepiękne, bardzo drobniutkie, głównie mieniące się na złoty kolor, ale także z domieszką takiego różu i piękny zapach, także no wspaniała ta mgiełka. No i tutaj jest jeszcze akcesorium w postaci takiej różowej gumy do włosów, taka opaska do włosów, która ma oczywiście zabezpieczać włosy podczas kąpieli i podczas zabiegów spa.
To jest właśnie drugi taki zestaw w miarę tani z Rossmanna, który na pewno nie zrujnuje nam portfela, a ucieszy osobę obdarowaną. Co jeszcze ważne jest w tej propozycji? Jeszcze rzut widać. Widać już teraz mgiełkę na ciele, bo już woda odparowała i widać to, o, może tak. Zobaczcie, taka drobniutka, przepiękna mgiełka. A teraz zobaczmy jeszcze tutaj, że produkty marki Fluff. Marka Fluff to jest polska firma i jest tu napisane wyraźnie, wyprodukowano w Polsce, made in Poland. I drugi zestaw również wyprodukowano w Polsce, made in Poland. To myślę, że dla niektórych osób jest ważne, że mamy coś z Polski, z polskich kosmetyków, tym razem z polskich, a nie z Chin. To jest bardzo ważne, przynajmniej dla niektórych. I może na tym zakończę pierwszą część prezentownika. Na następny zapraszam za tydzień. Bye!